Cześć, tu Paweł Birecki. Co robię na co dzień? Pomagam firmom zmieniać się w miejsca, w których warto pracować. A jak to robię? Usprawniam procesy, dzięki czemu wyniki stają się bardziej przewidywalne, a to z kolei oznacza mniej stresu i więcej czasu dla ludzi. Rozpoczynamy kolejny odcinek naszego podcastu. Cieszę się, że jesteście ze mną. Cześć, dzisiaj o tym, dlaczego po wprowadzeniu S&OP możemy zauważyć 20% spadku zapasów. 20, 30, 15, w zależności od tego, w jakie meandry internetu się zagłębimy, to dostaniemy różne dane i różne obietnice, z których każda z nich jest prawdziwa w swoim sensie, bo takie wyniki można oczywiście osiągnąć i to nie w jednej, a w wielu firmach. Zwłaszcza jeżeli dla danej firmy ten temat zapasów jest istotny i poświęcamy w trakcie procesu S&OP bardzo dużo uwagi tematyce zapasów. Jeżeli jeszcze połączymy to z tym, że firma do tej pory tymi zapasami za bardzo się nie zajmowała, no to siłą rzeczy, jeżeli temat zapasów nagle zaczyna być co miesiąc omawiany i to na wysokim szczeblu i są wymagane jakieś działania związane z tymi zapasami, no to chcąc, nie chcąc, jakiś efekt na tych zapasach osiągniemy. Choćby przez to, że zaczynają być podejmowane działania, których wcześniej po prostu się nie podejmowało. I zgodnie z zasadą, że końskie oko pana tuczy, czy jakoś tak, to, że patrzymy i te dane są widoczne i te problemy z zapasami są widoczne, no to samo to powoduje, że te zapasy zaczną się zmniejszać, bo ludzie będą podejmować bardziej uważne decyzje w związku z tymi zapasami. Drugim aspektem, nawet jeżeli te zapasy nie są aż tak ważnym tematem, żeby dla danej organizacji, żeby poświęcać im bardzo dużo czasu w trakcie przeglądów S&OP, albo nawet w ogóle się na nie nie patrzy, to sama komunikacja związana ze zmianami w zapotrzebowaniu i tym, jakie to zapotrzebowanie będzie, i rozmawianie o tym w gronie sprzedaży, marketingu, sales, zakupów, planowania produkcji, samo to sprawia, że ludzie są dużo bardziej świadomi tego, co się będzie działo i są w stanie się na pewne rzeczy przygotować i są w stanie w niektórych sytuacjach podjąć inne decyzje i inne działania, które faktycznie spowodują to, że na przykład nie będziemy zamawiać pod to, co jest w systemie dzisiaj, bo wiemy, że za tydzień się to już zmieni. Albo wiemy, że mamy ryzyka, że część zapotrzebowania może nam zniknąć i to nie na zasadzie, że rozmawiamy o bieżącym miesiącu, tylko patrzymy na ten horyzont 12-18 miesięcy w przód I już jesteśmy w stanie na przykład rozmawiać z naszymi dostawcami, że słuchajcie, tutaj ostrożnie, bo może się coś zadziać. Czy nawet z naszymi zakupowcami, czy z naszymi planistami. Ostrożnie tutaj planujcie, przejrzyjcie zapasy bezpieczeństwa, porozmawiajcie z dostawcami, bo może część zapotrzebowania nam wyparuje i zapotrzebowania na te na przykład konkretne komponenty spadną nam dziesięciokrotnie, co w skali firmy może nie jest zauważalne, żeby taki temat gdzieś indywidualnie rozpatrywać w trakcie procesu S&OP, ale to, co się dzieje po nim, na podstawie informacji, które poszczególne działy posiądą, tak to powiem, w trakcie procesu, ten efekt na poziomie zapasów może być bardzo dobrze widoczny. Ale czy to będzie 15, 20, 40 czy 0% poprawy, to wszystko bardzo mocno zależy. W niektórych przypadkach może być nawet efekt taki, że dzięki S&OP nasz poziom zapasów wzrośnie, bo się okaże, że jednak tych zapasów było za mało, przez co brakowało nam często komponentów, więc w tym momencie, jeżeli znamy naszą prognozę, wiemy, co będzie potrzebne, możemy się jakoś do tego przygotować i ten bufor bezpieczeństwa trzymać lepszy i dzięki temu poprawić też dostawę do naszych klientów na czas. Z dużą korzyścią dla firmy w ogólnym rozrachunku. Także efekt na zapasach może być osiągany tym, że faktycznie jest duże skupienie na tych zapasach lub jakiekolwiek skupienie, więc proces S&OP pokazuje, jakie są problemy na zapasach i wymusza to, że muszą być podjęte tutaj jakieś działania, jeżeli mamy problem, i te działania, które się dzieją już poza procesem, i często to się kończy, że ok, jest tak duży problem, że potrzebujemy powołać specjalny projekt Inventory Optimization Tiger Team Kung Fu Panda, który się po prostu tym problemem zajmie. A dodatkowo lub w ogóle bardzo dużo korzyści i efektów trudnych do wyłapania i połączenia i powiązania tego z samym procesem S&OP wynika z tego, że ludzie zaczynają się komunikować, że niektóre rzeczy zaczynają być transparentne, że firma zaczyna patrzeć w przód, że zaczynamy ufać tym danym, ufać tym prognozom, albo przynajmniej mieć świadomość, gdzie te prognozy mają swoje zagrożenia i odpowiednio na nie reagować. Z tego płynie bardzo dużo korzyści dla organizacji, nie tylko w obszarach zarządzania zapasami, tak, ale we wszystkich obszarach, w których ta perspektywa patrzenia do przodu, zrozumienia tego, z czego ta prognoza wynika, z czego wynikają zmiany, co tak naprawdę jest priorytetem dla firmy, skąd się biorą poszczególne decyzje w firmie, wpływa na to, że ludzie na różnych szczeblach organizacji, w przypadku S&OP Zazwyczaj jest to dosyć wysoki szczebel, ale jeżeli jest on odpowiednio zarządzany i, jak to się brzydko mówi, kaskadowany w dół, to bardzo mocno wpływa na decyzje, które ludzie podejmują. Mając dużo większą świadomość tego, co się dzieje w organizacji i dlaczego. I comiesięczna aktualizacja tego statusu. Jaka jest prognoza, co nas czeka w przyszłości, jakie widzimy zagrożenia i jakie decyzje powinniśmy podejmować. To tyle na dzisiaj w tym ultra krótkim odcinku. Mam nadzieję, że dało Wam to jakąś wartość w zrozumieniu tego, skąd wynika ta moc S&OP i ona się nie bierze z żadnych magicznych, technicznych rozwiązań, tylko bardziej z samej komunikacji i z tego, że właściwi ludzie rozmawiają z właściwymi ludźmi o właściwych rzeczach, patrząc na właściwe rzeczy. I to jest cała moc i potęga procesu S&OP. Dzięki jeszcze raz za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Cześć!